Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, shalom, kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się spotkać, cieszę się, że możemy się pochylić ponownie nad Słowem, nad tajemnicami paschalnymi, bo oczywiście w tym okresie wielkanocnym głównie te Ewangelie dotyczą właśnie tych różnych epifanii Jezusa po zmartwychwstaniu i dzisiaj oczywiście także nad tym się pochylamy. Tym razem w narracji Ewangelii Łukaszowej. Nie jest to pierwsza epifania, o czym za chwilę się przekonamy. Od tego zresztą chciałbym zacząć. Kochani, bo najbardziej zastanawiające w tej dzisiejszej Ewangelii jest to, że uczniowie są przerażeni, że są zmieszani, zatrwożeni, wylękli. Tak? Mamy tu dużo takich określeń, które występują, czemu wątpliwości budzą się w waszych sercach. Tak w ten sposób też Jezus nazywa ten stan, w jakim spotyka swoich uczniów. I oczywiście takie rzeczy mają miejsce w narracji. No nie jest to coś typowego zobaczyć osobę zmartwychwstałą, prawda? Nawet jeśli miało się doświadczenie wcześniej wskrzeszenia córki Jaira, tak, czy Łazarza, to tutaj jednak to ciało, które jest też takie nietypowe, które właśnie przemieszcza się pomimo zamkniętych drzwi, czy przez ściany i tak dalej, przez jakieś zamknięte przestrzenie, wchodzi do tego wieczernika, no to to już jest coś absolutnie nietypowego, więc jakby to doświadczenie uczniów, ten lęk, który się w nich rodzi, jest w jakiś sposób uzasadniony. Najbardziej zastanawiające jest jednak, że mają w tym udział, przynajmniej tak wynika z narracji Ewangelii, również ci dwaj uczniowie, którzy spotkali już Jezusa w drodze do Emaus, który znikł im z oczu, prawda? Więc również jakieś tam nietypowe zjawisko się pojawiło i oni byli przekonani, tak? Doświadczali Jego obecności, słuchali Jego głosu, zasiadali z Nim do stołu, nie? Więc jakby w przypadku tych dwóch uczniów, tradycja nam mówi, że to Łukasz i Kleofas, najbardziej zastanawiające jest to, że oni dzisiaj też są w tej Ewangelii nieco przestraszeni. Ale przyznam wam, że ten pierwszy akcent, który gdzieś tam się we mnie rodzi, który mnie gdzieś tam w serduszko zakuł, rodzi we mnie również pewne wnioski i od nich chciałbym dzisiaj zacząć, tym chciałbym się dzisiaj z wami na początku podzielić. Otóż wydaje mi się, że po pierwsze to też jest doświadczenie każdego z nas. Jasne, że Łukasz i Kleofas mają to dość świeżo, prawda?
Dość świeże wydarzenie, to spotkanie Jezusa w drodze do Emaus. U nas pewnie ten proces jest nieco dłuższy, ale zobaczcie, czy to nie jest tak, że właśnie te jakieś doświadczenia Boga w naszym życiu, takie momenty Jego jakiejś szczególnej interwencji, które pewnie też mamy, one z czasem się zacierają, nie? Z czasem to jest tak, że coraz mocniej o nich zapominamy, że nasza pamięć nam trochę je gdzieś tam odsuwa wstecz, odsuwa w jakiś cień, że próbujemy sobie racjonalizować pewne wydarzenia, o których mówiliśmy, nie, że to na pewno Boża interwencja, że po ludzku to jest niewytłumaczalne i przymnażały te różne sytuacje Bożej łaski, Bożej interwencji w naszym życiu, przymnażały naszej wiary, a po jakimś czasie, miesiącach, latach myślimy sobie niekoniecznie, nie? To znaczy pojawia się znowu bagaż jakichś doświadczeń, które nam podsuwają wątpliwość w istnienie i działanie Pana Boga. Coraz bardziej właśnie, tak jak wspomniałem sobie, racjonalizujemy te wydarzenia i tak naprawdę coś, co Pan Bóg robił w naszym życiu, potrzebuje tego, żeby po pierwsze podtrzymywać w sobie tę pamięć, nie? O wydarzeniach, o tym, że Pan Bóg jest, że Pan Bóg działał, że dokonywał cudów w moim życiu. I tutaj bardzo mocno mi się nasuwa Maryja, to też akurat ewangelista Łukasz o niej w ten sposób pisze, nie? Że Maryja zachowywała, rozważała te sprawy związane z Jezusem. Myślę, że to jest jakieś pouczenie dla nas, patrząc dzisiaj na tych uczniów z Emaus, że takie wydarzenie, jak oni mieli wtedy tam, przy stole z Jezusem, czy po drodze słuchając Jego wyjaśnień, słuchając o tym, jak proroctwa starotestamentowe wypełniają się na nim, że potrzebujemy sobie pielęgnować w naszym własnym sercu, w naszej własnej pamięci wszystkie takie wydarzenia. To po pierwsze, a po drugie, tak, no właśnie, ile razy Pan Bóg mnie przekonywał już o swoim istnieniu, tak, to jeszcze do tego pierwszego. A po drugie, też rodzi we mnie to taką refleksję, że wiara nie jest jednorazową decyzją, nie? Że to nie jest tak, że zostaliśmy ochrzczeni i basta, albo przyjęliśmy jakieś tam sakramenty, albo nawróciliśmy się i to jest pojedyncze wydarzenie w naszym życiu, nie? Że tak naprawdę wchodząc na drogę wiary, podejmujemy wysiłek tej decyzji każdego dnia tak naprawdę, nie? I to pewnie wielokrotnie, wobec różnych sytuacji, wobec różnych wydarzeń. Każdego dnia wiele razy jesteśmy weryfikowani z tego, czy naprawdę jesteśmy osobami wierzącymi.
I to nie jest tak, że to jedno wydarzenie z Emaus ustawiło tych uczniów, ale znowu mija kilka dni, tak, mija parę chwil i znowu stają wobec tej decyzji, czy ten Jezus, który staje wobec nich, to jest jakaś zjawa, jakiś duch, czy to jest znowu ten realny Jezus, z którym się już spotkaliśmy wtedy tam w drodze, nie? I myślę, że to jest drugi wniosek. Co ciekawe, ta wiara, deklaracja wiary, czy czyny wiary, tak, bo ostatecznie też o nie tutaj chodzi, czy to dotyczy tylko osób mało wierzących? No nie, no znowu nam ta Ewangelia pokazuje, że równie dobrze można być osobą mocno zakorzenioną w Kościele, mocno wierzącą, można być ewangelizatorem, tak? Bo dzisiejsza Ewangelia zaczyna się właśnie od tego, że uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, czyli stali się jakimiś apostołami wobec apostołów, wobec uczniów, stali się ich ewangelizatorami, głosili im Jezusa zmartwychwstałego, a za chwilę sami potrzebowali na nowo tego doświadczenia, nie? Dlatego myślę, że to jest bardzo ważna refleksja również dla każdego z nas, kto jest mocno zaangażowany w Kościele, nie? Kto tutaj pełni różne misje, zadania, funkcje. Nas też to dotyczy, nie? To wyszarzenie, wyblaknięcie wiary, to, że potrzebujemy tę wiarę w sobie odnawiać każdego dnia, potrzebujemy w niej wzrastać, potrzebujemy te decyzje wiary ponawiać naprawdę codziennie, nie? I tego nas też uczy dzisiejsze słowo. Tym bardziej, że zobaczcie, mówi nam dzisiaj ta Ewangelia, że Jezus staje się coraz bardziej obecny tam, gdzie się o Nim pamięta, gdzie się o Nim mówi, nie? To też mi się bardzo podoba drugie zdanie dzisiejszej Ewangelii. A gdy oni rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich. Tak, czyli to jest naprawdę niesamowicie ważne, ta nasza pamięć, to nasze ponawianie wiary, przepraszam. To jest niezwykle istotne i ważne, tak? Dlatego, że dzięki temu stwarzamy Jezusowi coraz więcej przestrzeni, coraz głębszą przestrzeń, coraz mocniej Go uobecniamy w naszym życiu, nie? Staje się On coraz bardziej realny i to jest kolejna myśl, kolejna refleksja, kolejne pytanie, które się we mnie rodzi. Bo zobaczcie, że dzisiaj Ewangelia nam też mówi właśnie o tym, że Chrystus jest rzeczywisty, jest realny, ma wpływ na to, co się dzieje, tak? Dotyka rzeczywistości, w której są uczniowie, czy przekładając to na nasze życie, w której my jesteśmy. Jezus jest tam i mówi o tym, tak? Ja mam kości, ja mam ciało, ja tu zaraz, prawda, zjem z wami posiłek, tak? Będzie ryba na talerzu, za chwilę jej nie będzie, tak? Czyli wpływ na rzeczywistość. I bardzo mi się to podoba w narracji Łukaszowej rzeczywiście, że ten Jezus naprawdę jest taki bardzo konkretny, taki cielesny, nie? W sensie taki dotykalny, materialny.
Tam nie ma miejsca na to właśnie, żeby potraktować go jako jakąś zjawę, mrzonkę, sen, przywidzenie. On jest bardzo realny. I to znowu rodzi we mnie, tak jak wspomniałem, pytanie o to, czy w moim życiu Jezus rzeczywiście jest realny, czy On ma wpływ na moje życie, czy jest doświadczalny we mnie, w moim życiu, czy przeze mnie jest doświadczalny także dla innych w taki bardzo namacalny, empiryczny sposób. Czy Jezus nie sprowadza się tylko dla mnie do świata idei, jakiegoś kodeksu moralnego, do świata tradycji, czy jakiejś pobożności, prawda? Czy moje decyzje, moje życie przebiega jakby właśnie w rytmie, w planie Pana Boga? No bo do tego się sprowadza ta Jego realna obecność, prawda? Więc tak, Jezus ma ciało, ma kości, ma wpływ na rzeczywistość. Pytanie, czy to Jego wyjście do mnie, to w jaki sposób On przychodzi, czy spotyka się z moją odpowiedzią, tak? Czy rzeczywiście ja daję Mu przestrzeń, czy właśnie sprowadzam Go tylko w świat moich jakichś tam idei i tradycji i schematów, nie? Jakiejś pustej religijności. Posługując się obrazem dzisiejszej Ewangelii, czy ja dam Mu tę rybę, o którą prosi? Czy pozwolę Mu pokazać, że On ma wpływ na moją rzeczywistość, czy jednak będę Go traktował bardzo idealistycznie, nie? Kochani moi, no oczywiście, możesz odpowiedzieć na to pytanie: nie doświadczam realnie Boga w moim życiu. Nie doświadczam Go w sposób namacalny, tak? Nie widzę, żeby działał. Co zrobić, żeby tak było? Bo oczywiście nie zakładam tu tylko i wyłącznie jakiejś złej woli, że nie chcę, nie? Że jakby świadomie, dobrowolnie, z premedytacją mówię, Bóg jest tylko jakąś ideą. Może być tak, że naprawdę szczerze Go potrzebujesz, Go szukasz, ale nie doświadczasz. I tutaj nam Ewangelia dzisiejsza podpowiada coś, co zresztą podpowiadała chwilę wcześniej, nie? Właśnie Łukasz dokładnie przed tą perykopą, którą dzisiaj czytamy, mówi nam o historii Emaus, tak? O tym, do czego się dzisiaj też odwołujemy. I zarówno tam, jak i w dzisiejszej Ewangelii pojawiają się takie dwa filary, z których ta realna obecność Chrystusa jakby najmocniej wybrzmiewa, najmocniej się nam pokazuje, tak? Po pierwsze jest to Słowo Boże. I to zarówno w przypadku tej rozmowy Jezusa z uczniami w drodze do Emaus, gdzie wyjaśnia im pisma, gdzie oświeca ich umysły, oświeca ich serca. I to zarówno też w tej dzisiejszej Ewangelii, która nam mówi właśnie Jak Jezus mówi, musi się wypełnić wszystko, co napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Takie trzy elementy się tutaj pojawiają. Będzie fragment teraz katechetyczny, dlatego że te trzy elementy, prawo, Tora, prorocy i psalmy, inaczej pisma, składają się w coś, co ładnie można nazwać Tanach, Tanak. To jest takie wyrażenie, które nam określa w Biblii hebrajskiej jakby te trzy jej podstawowe elementy. No i właściwie możemy, interpretując to w ten sposób, możemy powiedzieć, że cały Stary Testament nam mówi i zapowiada Jezusa. Więc wchodzenie w rzeczywistość Słowa Bożego to jest jeden z tych filarów, jeden z tych elementów, jeden z tych fundamentów, które dają nam doświadczyć realnej obecności Jezusa w naszym życiu. A druga rzecz to są sakramenty, to jest Eucharystia tutaj głównie. Znowu, tak jak w Emaus, łamanie chleba, tak, czyli bardzo wyraźne wskazanie. Łamanie chleba to jest w ogóle takie określenie, które jest używane na Eucharystię w Nowym Testamencie, więc tutaj bardzo wyraźne wskazanie na sakramenty, na Eucharystię, na spożywanie też Komunii Świętej. Tutaj w naszym świecie katolickim oczywiście poruszamy się, ale też to, co mamy dzisiaj w Ewangelii, w dzisiejszym fragmencie Łukasza 24 rozdziału, jest takie ładne wyrażenie, wziął ten kawałek ryby pieczonej i jadł wobec nich. I tutaj już mówiłem o tym, że z jednej strony to spożycie posiłku to jest jakiś realny wpływ Jezusa na nasze życie, ale też z drugiej strony trzeba się tu odwołać do pewnej praktyki użycia tego greckiego zwrotu, który tam jest, tak? Enopion auton, greckie wyrażenie, które tam występuje, wobec nich, jadł wobec nich. I z jednej strony, no właśnie, tak to można przetłumaczyć w sensie dosłownym, ale też odwołując się chociażby do Septuaginty, tak, czyli greckiego tłumaczenia Starego Testamentu, tam z przełomu III i II wieku przed naszą erą, czyli w Septuagincie to wyrażenie jest używane jako przy ich stole, tak, we wspólnocie stołu. Zresztą sam święty Łukasz i w swojej Ewangelii wcześniej, i w dziejach apostolskich również używa tego wyrażenia greckiego w takim kontekście, nie? Że to jest jakaś wspólnota, że to nie jest tylko opisane, że no jadł wobec nich, tak, że wszyscy patrzyli, jak on jadł, ale też jedli wspólnie, tak, tworzyli pewną wspólnotę. No i tutaj rzeczywiście zobaczcie, że Jezus nam pokazuje, że jest doświadczalny w takiej codzienności. Nie? No stół jest czymś, co łączy ludzi, co łączy wspólnotę, rodzinę, tak, co buduje więzi, ale też, no właśnie w naszym rozumieniu, że to będzie ten stół eucharystyczny także, nie?
I myślę, że to jest ten drugi filar, czyli wspólnota, czyli znowu sakramenty, Eucharystia, tak jak w Emaus, ale też wspólnota ludzi wierzących, nie? No to właściwie trzy elementy tutaj występują. Można powiedzieć, że jest lekkie poszerzenie w stosunku do wydarzeń z Emaus, ale rzeczywiście tak, nie? Słowo, wspólnota, sakramenty. To są te drogi, te narzędzia, które dostajemy po to, żeby naprawdę realnie doświadczyć Jezusa w naszym życiu. I kochani, to jest niezwykle ważne. To jest niezwykle ważne i ostatnią myślą, którą chciałbym się podzielić z wami, jest inne doświadczenie, nie? Bo mówiliśmy, że jeśli potrzebujesz realnego doświadczenia w swoim życiu, no to Ewangelia nam podpowiada, są te trzy narzędzia. Ale jeśli masz takie doświadczenie, tak? Jeśli Pan Bóg ci pozwala się doświadczać, to zobacz, że twoje świadectwo o tym, twoje życie, w jaki sposób ty postępujesz później z drugim człowiekiem, jest niezwykle ważne. Ewangelia nam dzisiaj mówi, zresztą nie tylko ta, bo we wszystkich Ewangeliach pod koniec się to pojawia, tak, że jakby ten mesjanizm Chrystusowy jest mesjanizm Chrystusowy, masło maślane. Mesjanizm Jezusa jest uniwersalny, tak, on dotyczy wszystkich. O ile w samej Ewangelii mamy te elementy, że Jezus najpierw idzie do owiec, które poginęły z domu Izraela, o tyle pod koniec już po zmartwychwstaniu widzimy, że Ewangelia dotyczy całego świata, nie? Uczniowie są wysłani w cały świat. I teraz, no właśnie, mesjanizm dotyczy wszystkich, nie tylko narodu wybranego, ale wszyscy stają się wybrani w perspektywie zmartwychwstania Jezusa, nie? I zobaczcie, Łukasz nam zamyka dzisiejszą perykopę, wy jesteście świadkami tego. Warto pewnie też podkreślić, że sam 24 rozdział Ewangelii Łukasza podpowiada bardzo jasno wprost, mówi, że te słowa, ta grupa ludzi, która tam jest, to nie są tylko apostołowie, to są uczniowie, to są kobiety, tak? Wszyscy ci, którzy byli zaangażowani w działalność Jezusa wcześniej. Więc Jezus to mówi do wszystkich, że są świadkami, tak? Że to mesjaństwo Jezusa, dobra nowina, Ewangelia rozniesie się na świat dzięki nim. Że ludzie będą mogli usłyszeć dobrą nowinę dzięki świadectwu uczniów. I to jest też niezwykle ważne, żebyśmy zobaczyli znowu to wypchnięcie ewangelizacyjne, to wypchnięcie apostolskie, które w dzisiejszej perykopie ewangelicznej bardzo jasno występuje. Kochani moi, doświadczenia Jezusa zmartwychwstałego nadal w tym okresie paschalnym życzę sobie i wam i życzę tego, byśmy mieli wytrwałość, żeby dawać Panu Bogu przestrzeń w Jego Słowie, żebyśmy po to Słowo sięgali, żebyśmy starali się o jak najwierniejsze, jak najbardziej głębokie życie sakramentalne, żebyśmy budowali wspólnotę ludzi wierzących. Tutaj też tę ekumeniczną, wiecie dobrze, że to jest dla mnie ważne.
I żebyśmy potrafili się tym doświadczeniem dzielić dalej, nie? Żebyśmy potrafili zapraszać ludzi do tego, czego sami doświadczamy z Jezusem. Trwajmy w tym, działajmy, postępujmy. Niech Pan Bóg daje się nam doświadczać. Inaczej, On daje się doświadczać, a my pozwólmy Mu to robić w naszym życiu. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.